Pan prezes mówi, w branży kolejowej jest dobrze. Jest jasna perspektywa, pasażerów jest dużo, pewnie będzie więcej, no ale no, nie, że tak powiem, nie tylko koleją człowiek żyje.
Ale branża kolejowa też potrzebuje bardzo dużych inwestycji infrastrukturalnych, na które też potrzebujemy te środki przecież.
To prawda.
To, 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 to ja, ja, tak, ja mogę się odnieść, ale wcześniej może pan profesor, bo nie chcę, nie chcę zabierać głosu.
Dobrze, panie, panie profesorze.
Dziękuję. Dyskusja nam się ożywiła i bardzo dobrze. Szanowni Państwo, to jest tak, odczuwamy to, widzimy to, dostrzegamy. Jedne branże zyskują na pandemii, inne na tej pandemii tracą. No jeżeli pan pytał o te, o te badania przedsiębiorców, że ponad sześćdziesiąt procent z nich deklaruje jednak taką niepewność związaną z Polskim Ładem, a tutaj prelegenci powiedzieli, że tych faktów nie znamy, jakie to jaki będzie, będą miały wpływ. Ja się podpisuję pod, pod tym, co bodajże na wczorajszej konferencji prasowej powiedział prezes Glapiński, że Polski Ład będzie, ma ten zaszyty czynnik proinflacyjny i on tą inflację będzie powodował z naturalnych powodów. No jeżeli podnosimy koszty de facto funkcjonowania, a składka zdrowotna jest jedną z nich, nie jedyną, to naturalnym jest, że pod koniec lutego i przedsiębiorcy, i pracownicy będą musieli odpowiedzieć sobie na pytanie, czy pomniejszamy dochód rozporządzalny w rodzinie, który wypracowują, czy pracodawca zdecyduje się na podwyżkę wynagrodzeń, no bo jako, jakoś trzeba tą, tą lukę blisko pięcioprocentową zasypać. Jeżeli dochodzimy do tego, że dana firma ma, im więcej ma osób zatrudnionych, to te koszty rosną dość znacząco, bo to nie jest tylko ta wypłata brutto, tylko ta wypłata netto powiększona o to, co jest po stronie pracodawcy do tejże wypłaty. Więc mamy tam takie mechanizmy, które, które będą oczywiście nakręcały tą spiralę większą inflacji. To, co bardziej, na co bardziej zwróciłbym uwagę, to, to na pewno trochę inne akcenty bym postawił. To mianowicie pierwszy w nawiązaniu do pana pytania to na pewno dalej koszty pracy, ale i brak siły roboczej. Te wielkie projekty absolutnie nie będą miały racji powodzenia, jeżeli nie zasypiemy luki pracowniczej, która, która nam rośnie. W budownictwie to jest około czterdzieści procent brakuje rąk do pracy, w przemyśle generalnie brakuje trzydzieści jeden procent. To są duże liczby.
I tutaj zmiana polityki migracyjnej, żeby to była polityka migracyjna nastawiona na to, żeby przyjmować tych pracowników, a nie na przykład naszych sąsiadów, którzy chcą uzyskać pobyt tutaj i pozwolenie na pracę, odsyłać po kilku miesiącach na Ukrainę, gdzie część z nich trafia do armii, jeżeli nie, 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 nie skończyli odpowiedniego wieku, w sposób również przymusowy, no to moglibyśmy tutaj zasilać te, te bazy pracownicze. I druga, druga rzecz, która będzie niewątpliwie oddziaływanie na cały rynek pracy i to, jakie będzie to reality dwa dwadzieścia dwa, to na pewno będą, będzie, będzie to, co będzie się działo z cenami energii elektrycznej, czy też gazu, ale energii elektrycznej w pierwszym rzędzie. To znaczy na ile i w tym wypadku czy Polska, czy ale bardziej szerzej Unia Europejska zdecyduje się jednak ściąć te spekulacje, które tylko na samym handlu E T S-em tak zwanym, czyli uprawnieniami do emisji C O dwa, mamy tysiąc dwustukrotny, tysiąc dwieścieprocentowy wzrost kosztów do emisji C O dwa jeżeli, w ciągu czterech lat ostatnich. Jeżeli mamy taką spekulację, bo to jest czysta spekulacja, z pięciu euro na sześćdziesiąt euro za tonę dochodzi, no to, to albo substytujemy, czyli wracamy trochę do czasów dawno minionych, jakie prowadził nasz sąsiad za, za nieistniejący sąsiad, bo mówię o Związku Radzieckim czy Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich, subsydiował pewne dziedziny konsumpcji gospodarki, w ogóle społeczne dziedziny, i uzależniamy tego obywatela od państwa, bądź podejmujemy inne czynniki, które, które jednak powodują nam zasypanie pewnych luk i umożliwienie zachowania konkurencyjności na tym rynku międzynarodowym, a ona wbrew pozorom i to dla pana prezesa w kolejnictwie, i dla, dla, dla pana prezesa w, w A G D, ale i w Microsoftie będzie decydowała o tym, czy ten zysk będzie rzeczywiście mógł być przeznaczany na rozwój, czy też kapitał zapasowy, czy będzie w połowie konsumowany na wzrost cen energii, bo część firm, szanowni państwo, połowę zysku z przyszłego roku musi już przeznaczyć na podwyżkę cen energii, zysku, nie przychodu.